O, Goghead i Raf na czołgu, super.
A, we dwójkę, kurwa.
A wujek Razer najebał
Już we trójkę.
Bujaj się, bujaj się.
A wy tym luksikiem zasuwacie. O Jezus.
Co ty srasz, kurwa, przy kąpie?
Co ja słyszę, kurwa?
Mam kubeł pod sobą, kurwa.
Ech.
<laughs> Nie muszę wstawać, kurwa.
Kurwa, typie, gdzie ty jedziesz?
On nie wie, kurwa, on mapy poznaje, człowieku.
Jak idzie, to aż słychać go.
Das, ty wsiadasz do tego czołgu, kurwa, czy nie?
No nie wiem, nie wiem.
Zwiedza jebany.
Nie wiem, nie wiem. Wiesz co, przewróciłem się, wiesz?
<laughs> Przewróciłem się.
Halo!
Halo!
Przed grą na PHL-u walny ten.
No kurwa, nie bujaj tak, bo trafiam swoich. Nie, no nie mogę, no.
Ale buja.
Oj, dobra.
Widziałeś?
Czy to wy jedziecie tym luksem, co mi nad głową świszczy kulkami, kurwa? <laughs>
To jest Lux do zadań specjalnych. A czy to ateckie ścierwo? O! O! Pa!
Gays, gays, gays,
Oj!
Zobacz, zobacz.
cover me.
Oj!
Ała!
Oj! Oj!
Strzelają!
Oj!
Duszek.
To garanciarz z prawej do mnie strzelał, a ty do mnie, kurwa,
Duszek z...
Oj!
bijesz. No ty kurwa, ciesz się, że nie mam admina, kurwa, w tym momencie.
O nie, dobra, już się zawijam, już mam komunikat na ekranie.
Ej, co jest?
O, masz! Raf podwodny jest niebezpieczny. Operacja Enemy Piechota, where?
Na pingu
Where is
Kurwa!
20 tam biega, tu biegają sobie w tym.
Hello.
A tam jest Hades, ty Hadesa mamy, Hades, Hades.
Hades! Kurwo!
No nie. <laughs>
Typowy Lux, kurwa, na Hadesie.
Ej, Dezo Belmondo.
Kurwa, z tym garandem.
O, chyba zmiotło typa.
Łe, czapka gościowi spadła przy mnie. Skąd oni biją?
O, ale się...
On chce nas.
Jak znajdziemy jego dupę, to słuchaj...
To nic nie zrobisz.
No to prawda. <laughs>
Ale gąski możesz.
O kurwa.
Można mu rozpierdolić gąski do zera, naprawdę. Ty, ale weź dzwoń po Macitera, kurwa, niech napierdala tego Hadesa.
No zadzwoniłem do niego, on powiedział, że nie może.
<laughs> Dobra, jedzie.